Ale moi drodzy, jak wiecie, no mam lekko przerąbane. Hacker jest totalnie wkurzony. Nagrywam ten film od razu po tym, jak uciekłem po prostu hakerowi. I aż boję się wyjść z serwera, bo nie mam pojęcia, co on mi zrobi. Wziąłem szybko z domku potki na niewidzialność. Znajdę cię prędzej czy później. Ja nie wiem, co ja mam zrobić teraz, bo on chciał mnie zmienić w hakera. Ja się nie dam, widzowie, nie dam się zmienić w hakera. Ściągam wszystko, ja już od razu wypiję tą potkę, bo mam nawet 3, także na spokojnie to wszystko wyjdzie. Nie może mnie zauważyć, nie mogę się w ogóle pokazać ani zdradzać w jakikolwiek sposób. Nawet jak się będzie do mnie tepał, nie będzie mnie widział. Także po prostu, no będę mu jakoś uciekał, ale chcę zobaczyć, co będzie robił. Przez 24 godziny muszę się mu ukrywać. Zobaczymy, co powie. Może jakoś potem ochłonie po tym wszystkim, no albo się bardziej wkurzy. A o Jezus, on chyba wie, gdzie ja jestem.
Jesteś tu, Palion? Słyszałem chyba coś.
Ominęliśmy się. O nie, on wchodzi do mojej bazy. Dobra, pójdę tam za nim. Wchodzi do mojej bazy. Mam nadzieję, że po prostu po jakimś czasie on się uspokoi i będę mógł z nim jakoś pogadać, żeby...
Gdzie jesteś?
Gdzie on jest? Zniknął. Dobra, on pewnie gdzieś na spektatorze teraz lata. Czemu on ma takie moce w ogóle na Wojanowicach? Nie powinno takich rzeczy tu być. Gdzie on jest? <gasps> Widzę jego nick. Co on tam robi za... Leci do góry, leci do góry, nie mogę wyjść.
Jesteś tutaj, czuję cię. Jesteś na Wojanowicach, nie ukryjesz się.
Okej. O kurde, kurde, dobra. Będę za nim chodził. Czyli on wiadomo, że wie, bo widać, że jestem na serwie. Może się co chwilę do mnie tepać, także też będzie wiedział mniej więcej, gdzie jestem. I to jest najgorsze przy okazji. Patrzę w ziemię. Patrzę w ziemię. Dobra, będę ultra blisko niego. TP Palion Exe. O nie, o nie. O, prawie zginąłem! O kurde, ale mnie... Ała!
Wracaj. Gdzie jesteś?
Ała! Szybko, zjedz, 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 zjedz. Chowaj, chowaj, idzie! O kurde, ale było blisko. O kurde, o kurde.
Słyszałem, chciałeś coś zjeść.
Jezus, to jest tak stresujące, widzowie, kitrać się przed nim. A właśnie, widzowie, subskrybujcie kanał, bo milion subów już jest tuż, tuż. Także kto jeszcze nie subskrybuje, walnijcie suba tam na samym dole i lecimy po milion. Nie, znowu TP Palion Exe, dlaczego? Dlaczego on to robi? Oła, znowu dostałem. Dobra, znowu muszę zjeść. Oła!
Chodź tu.
Nie. Nie. To jest otwarte.
Gdzie jesteś?
Nie, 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 on tu wchodzi. <gasps> Zamknął! O Boże! Co teraz? Co?
Jesteś gdzieś tutaj, prawda?
Muszę jakoś ukrywać.
Chodź tu. Nie ukryjesz się przede mną.
Jak ja to mam zrobić? O!
Co ty niszczysz?
Ale szybko wyszedłem, o Boże! To było tak szybkie, widzowie, że sam się nie spodziewałem, że to będzie tak szybkie.
Wracaj.
Dobra, patrzcie, jak on jest daleko. Ale mi się udało.
Trzeba cię uwięzić.
No nie. A on będzie mi jakieś teraz rzeczy robił tragiczne. Skąd wiedział, że ja... Gdzie on jest? Ale obok mnie. Nie, nie, znowu mnie tepa. Nie, on mi coś... Mi jakąś klatkę robi.
Chodź tu. Nie ukryjesz się przede mną, wiesz o tym. Znajdę cię, jak tylko będę mógł.
To jest najgorsze, że on mnie może tepać co chwilę, to mnie najbardziej denerwuje.
Wracaj tutaj.
Okej. Nie mogę nic mieć.
Zaraz się zezłoszczę.
Kurde, zaraz mnie zamknie w jakiejś bedrockowej klatce i tyle po mnie będzie. Ale ja chcę po prostu pilnować go, aby nie zniszczył mi w ogóle żadnego domu ani nic takich rzeczy. Jestem tak zestresowany, please. <laughs> Co on robi? O nie! Nie, nie, nie. Kurde, creepera chciałem zabić. Błagam, nie, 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 nie.
Jesteś tutaj.
Dobra.
W tym miejscu. Pogadamy teraz. O nie.
Kurde, jest!
Wracaj tu.
Szybko, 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 szybko. Okej, okej, okej.
Wracaj tu w tej chwili.
Śmigamy. Dobra.
Mam na ciebie sposób.
Kurde, ale <laughs> ja nie, po prostu nie mogę z nim wygrać, widzowie, to jest nierealne.
Nie uciekniesz przede mną. Lepiej, żebyś się poddał karze.
To jest... Jak mam z nim wygrać? Po prostu to jest niewykonalne, żeby mu ani się schować, ani ten. Kurde, gdzie jest jakieś pole magnetyczne, widzowie, gdzie on nie może nic robić? Czemu mnie tepa na drzewo?
Teraz.
O! O, o, o. Kurde!
Gdzie jesteś?
Ale mocne zatrucie!
Słyszę cię.
O nie, jakie mocne zatrucie.
Słyszę, że coś jesz.
Kurde.
Gdzie jesteś?
<laughs> Szybko, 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 szybko. O nie, tu nie ma wejścia. Gdzie mam iść? Dobra, zjedzmy. Dlaczego zgubiłem? Jezu, idę się schować normalnie do ilo. O nie, zamknięte jest. <gasps> Jest tutaj! Kurde, co on w jakieś ślady widzi moje? Jezus, te uciekanie przed nim jest tak bez sensu, widzowie, ja nie mogę nic zrobić.
Znajdę cię. Nieważne, ile mikstur będę musiał zużyć.
Gdzie iść? Jakieś fajne miejsce, widzowie, trzeba znaleźć jakieś fajne miejsce. Ja wiem gdzie, ja wiem gdzie, ja wiem gdzie, wiem. Widzowie, dawno mnie tam nie było, on mnie tam nie znajdzie. Pewnie też tam nigdy nie był. Dobra, myk, myk, myk. I hopa, dobra. Zarąbiście, dobra widzowie. Jestem w takim miejscu. <gasps> To jest niemożliwe, to jest niemożliwe.
Jesteś tutaj. Słyszę cię.
Płyń, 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 to jest niemożliwe.
Wracaj tutaj.
To jest niemożliwe. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe.
Widzę każdy twój krok.
To jest niemożliwe.
Czuję twoją obecność.
No przecież to jest powalone, widzowie! Boże! Czemu on wie, gdzie ja jestem?
Okej. Dobra, na wszelki.
A kogo my tam mamy?
<gasps> Widział moją butelkę. Dlaczego on wszystko widzi? O kurde.
Wracaj tutaj.
O, dobra, wydaje mi się, widzowie, że... Jezu, jak jestem zestresowany. Dobra.
Ale ładne kotki. Ciekawe, czyje są.
O kurde, o kurde, o kurde. O Boże, to jest tak stresujące.
Byłeś tu, palion. Czuję cię. Nie uciekniesz przede mną.
Ja nie mogę. Nie, nie, ja się tak stresuję, aż mi się chce iść do toalety, nie? Gdzie mam iść? Nie, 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 nie. Dlaczego on wie, gdzie ja jestem? Dlaczego? Jakim cudem? To jest nierealne, widzowie, po prostu. To jest nierealne.
Wracaj tutaj. Nie uciekniesz przede mną.
To jest nierealne.
Wiesz o tym, a i tak się chowasz. Zobaczymy.
No przecież to jest niemożliwe, że on wie, gdzie ja jestem! Boże! To jest nierealne po prostu, jak on to robi?
Puk, puk. Dom Wojana? Dobre miejsce na ukrycie się. Ale nie wydaje mi się, że to jest dobry pomysł.
To jest powalone, widzowie, pomocy! O Boże, o Boże, stres mnie zje. Skąd? Dlaczego? Jak? Jak to działa, widzowie? Jak to działa? Jak to działa? Jakim cudem? Jak to działa?
Wracaj, wracaj.
Dobra. Dobra. Niemożliwe, żeby mnie tu znalazł, widzowie. Nie uwierzę. Nie uwierzę po prostu, jak on tutaj gdzieś będzie, nie?
Chodź tu, ptaszku, z elytrą.
Ptaszku, o co? No nie wierzę!
Znajdę cię. Chodź tu, chodź tu.
Ale to było mistrzowskie, widzowie, widzieliście to? To było zagranie po mistrzowsku. Prawda, widzowie? O!
Może tutaj, przy piosence, tak?
Nie, <laughs> niemożliwe! Widzowie, to jest jakiś... Szczerze, jak patrzę na to, to po prostu on nas chyba widział za każdym razem na niewidkę. To jest nierealne po prostu. On się z nami bawi jak z jakimiś dziećmi po prostu. To jest tak... To jest aż przykro się na to patrzy.
Tutaj jesteś.
Nie, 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 nie. Ja nie mogę, ja nie mogę, ja nie mogę, ja nie mogę, ja nie mogę. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego tak się dzieje?
Dobra. <laughs> O. Dlaczego? No dlaczego, widzowie? Czemu tak się dzieje?
Dzień dobry.
Nie, no ale on wszystko wie. Pomocy. Pomocy, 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 pomocy. Widzowie, ja chcę jeszcze żyć, ja chcę jeszcze żyć. Ja nie chcę być, ja nie chcę zostać hakerem, ja się nie poddam, widzowie. Ja się nie poddam. Ja nie chcę zostać hakerem, widzowie. Szybko leć!
Widzę cię.
Leć! Leć!
Chodź tu.
Szybko! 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 O mój Boże, zginę.
Palionie, ty dalej próbujesz, a ja i tak cię znajdę.
Ja nie mogę. Ja jestem tak... Nigdy nie byłem chyba w Minecrafcie tak zestresowany jak teraz. On mnie za każdym razem znajduje. Co mam zrobić? Jest tutaj. Jest tutaj.
Ale ananasik ładny, może ktoś tu jest.
Nie! Nie! Nie!
Słyszę cię.
Nie!
Słyszę cię bardzo dokładnie.
Nie, on mnie goni! On mnie goni! On mnie goni!
Wracaj.
O, o. Gdyby nie uwierzę po prostu. I teraz braknie fajerwerek. Będę się musiał schować w tej bazie, gdzie zawsze. On mnie też tam znajdzie, co ja wyjdę z serwera ze... Aaaa!
Pewnie tutaj jesteś.
No przecież to jest niemożliwe! Niech on już skończy mnie gonić. O.
To dopiero początek.
Jezu.
Chodź tu. Wracaj. Mam cię zmusić do tego?
No to jest niemożliwe! To jest niemożliwe! To jest niemożliwe! Ja nie mogę, zginę! Nie! Nie chcę umierać! Nie! Pół HP!
Wracaj, wracaj. Już cię znalazłem. Chowany nie ma sensu. Z hakerem? Bawić się w chowanego? Wracaj tutaj. Mam dla ciebie przygotowany specjalny prezent.
O. O. Ale to było dobre. O. O. Dobra. Nie no, błagam, to już po prostu będzie nierealne, widzowie. Szczerze, to będzie nierealne. Ja rozumiem, że on mnie wcześniej widział, ale teraz już będę wiedział, że nie ma sensu w ogóle uciekać. Domek! <laughs> Nie chcę tego. Nie. Nie, nie, nie.
Dzień dobry. Pokaż się. Wiem, że tu jesteś. Ale przestań uciekać. Powiedziałem coś.
Nie!
Przestań uciekać.
Dobra, to nie ma sensu, to nie ma sensu, widzowie, serio. Czemu przestań...
Już, wypij to. Musimy porozmawiać.
Cześć, haker.
Oj, Palionie, Palionie.
Co? No gonisz mnie cały czas, jesteś niemożliwy. Nie da się z tobą nawet zgrać w chowanego, ty na każdym...
Co ty myślałeś?
Przestań mnie bić. Nawet na każdym chowanym oszukiwałeś.
Co ty myślałeś?
To jest bez sensu.
Chowanego z hakerem chciałeś się bawić.
Wyłączysz deszcz, bo się boję bardziej.
Proszę.
O co chodzi? Ja nie zostanę hakerem, już ci powiedziałem wczoraj.
Może hakerem nie zostaniesz.
No, a co?
Ale zrobimy coś innego z tobą. Mam inny plan.
Co zrobimy? Nie chcę tego. No co, szyb.
Czy wiesz w ogóle cokolwiek o hakowaniu?
Nie, dlatego się nie nadaję na hakera.
A o mnie?
Co?
Wiesz coś w ogóle o mnie?
Nie.
Wiesz, skąd pochodzę? Nic nie wiesz.
Dlatego tym bardziej się nie nadaję, no bo się nie nadaję na hakera, bo nie umiem.
Idealny pomysł.
Gdybym był hakerem, to bym wiedział skąd jesteś i kim jesteś.
Rozumiem, ale nie będziemy się tak bawić.
No. No to co?
Wojanowice muszą wiedzieć o mnie wszystko.
Aha.
Jutro zrobię tobie test.
Jaki test?
Test na hakera. Albo o mnie.
Jaki test na hakera? <laughs> Jaki test na hakera?
Zobaczysz.
<laughs> Test na hakera.
Do tego czasu lepiej nie wchodź na Wojanowice.
Dobrze, posłucham się.
Mamy się rozumieć?
Posłucham się.
Jutro zrobię tobie test na hakera.
Okej. Mhm.
Zobaczymy, ile o mnie wiesz, ile wiesz o hakerstwie i czy ty jesteś taki dobry.
No dobrze, posłucham się ciebie w takim razie. Niech będzie, zrobimy test na hakera.
Ale pod żadnym pozorem nie wchodź na Wojanowice. Ma się rozumieć?
Okej, nie będę wchodził. Dobra, dobra, mam wyjść, tak?
Tak, ja zrobię to za ciebie.
Aha, okej, jak zwykle. Nie no, jak zwykle. Oj, do widzenia. Ja nie mogę, widzowie, nie da się mu uciec. No przecież byłem na niewidce, no nie widzieliście sami. No nie wiem, nie wierzę w to, nie wiem, co to będzie za test. Zobaczymy jutro. Widzowie, zostawiajcie łapy, subskrybujcie kanał na dole, trzymajcie się i na razie.